Cześć Hubercie.
Cześć.
Dzisiaj spotykamy się jako kontynuację tutaj naszych polowych poletek o słoneczniku.
Mhm.
Byliśmy przedtem na polu, jeszcze zresztą pojedziemy. Omawialiśmy wschody. Widać fajnie już powoli różnice odmianowe. Widać też duże różnice, jeżeli chodzi o technologię uprawy. Czyli tutaj możemy powiedzieć, pokażę, pokażemy później wszystkim na przebitkach, gdzie tak naprawdę klasyczny siew rzeczywiście na początku ma łatwiejszą, ponieważ też troszkę płyciej wpadł.
Tak, tam chyba siewnik trochę był ustawiony za głęboko, centymetr może. Tak mi się wydaje.
Jeszcze tak po tych zdjęciach postaram się też pokazać Wam później przebitkę. Rzeczywiście jest różnica centymetr, nawet w skrajnych przypadkach do półtora centymetra różnicy pomiędzy tak naprawdę zasiewem klasycznym a naszą technologią tutaj z wykorzystaniem horsza.
Mhm.
Natomiast fajnie z powietrza widać różnice i odmianowe, i też wschodowe, jeżeli chodzi o szybkość rozwoju poszczególnych. Pojawia się jakieś zachwaszczenie, czyli pojawiają się też problemy do rozwiązania. No między innymi tutaj też, dlatego się spotkaliśmy, pojawiają się szkodniki, tak naprawdę widać jakieś ślady już pierwsze żerowania. Widać też, że no niestety prawdopodobnie ptactwo zrobiło swoje, bo są jakieś trochę żubry, o, urok, że tak powiem, regionu i, i duma regionu.
Trochę żubry. <laughs> Tak. Ale też, ale też, też można sklasyfikować jako szkodnika.
Ale nawet na słoneczniku. No już powoli, zobacz.
Żubry.
Miejmy nadzieję, że nie będą się, że tak powiem, nasilać. Spotka- spotykamy się tak naprawdę, żeby teraz trochę omówić to, co się dzieje, mieć taki podgląd dla Was, aktualizację sytuacji oraz zaplanować następne zabiegi, bo teraz myślimy o jakichś poprawkach, jeżeli chodzi tutaj o chwasty jednoliścienne.
Ale
Pojawiają się też dwuliścienne, które będziemy starali się rozwiązać. Zobaczymy, co nam się uda zrobić. Tutaj mamy trochę problem z bylicą. Pojawiają się też jakieś rdesty, powoje, coś się zaczyna dziać tak naprawdę na polu. No ale na szczęście pojawiła się też woda, czyli warunki wilgotnościowe na tej glebie się bardzo poprawiły. No chyba to już staje się regułą u nas, że co się pojawiamy, to przywozimy deszcz. Jeżeli trzecim razem to się sprawdzi, to zaczniemy jeszcze jakieś deszczowe pobierać.
opłatę klimatyczną deszczową.
Dokładnie. A ty nam zrobisz klimatyczną społeczność i będziemy rozliczeni na zero. Powiedz, jak ty widzisz teraz następne zabiegi, następny okres tego, że słonecznik ma w tej chwili gdzieś w okolicach dziesięć do piętnastu centymetrów.
Mhm. No, jeżeli pogoda pozwoli, to myślę, że w tym tygodniu albo w następnym, nie, w tym już nie, bo dzisiaj mamy piątek, w następnym tygodniu by było trzeba zrobić jakiś oprysk od jednoliściennych i może te robaczki po, po, poganiać jakimś środkiem.
No wypadałoby już troszkę im zacząć przeszkadzać, żeby nie miały aż tak łatwo. Tym bardziej, że teraz no, Wilgoć, wszystko będzie im sprzyjać tak naprawdę.
Tak, tak, tak.
Temperatury też, może odrobinę chłodniej, ale później znowu ma być podskok temperatury, tak więc sądzę, że one też swoją aktywność nieco zwiększą.
No teraz dzisiaj patrzyłem akurat ten wodomierz i w maju już spadło czterdzieści osiem chyba litrów i teraz nadają na ten, na ten tydzień następny drugie tyle. To tam będzie już tej wody jak na maj akurat dla słonecznika. Wystarczy, żeby słońce przyszło i zaraz raptownie zacznie do góry wystrzelać.
Ja się nie odzywam, ale poproszę o trochę tej wody przesłanie tutaj do nas, do mojego regionu, czyli do Wielkopolski.
No.
Trochę zazdroszczę.
<laughs>
Następny etap to pewnie będą jakieś już powoli zabiegi grzybowe, ale to wybiegam trochę dalej w przyszłość.
Mm, tak, to grzybówka to uważam, że jeszcze za wcześnie jest dużo. Jak on do kolan gdzieś dorośnie, a to przy dobrej, dobrej pogodzie, takiej słonecznej i wysokiej temperaturze, to jakieś dwa trzy tygodnie by było trzeba poczekać chyba.
Czy regulację planujesz jakąś tutaj?
Tak, tak, będziemy regulować go i tak się zastanawiam, żeby jeszcze go trochę azotem zasilić. Wiem, że tam tego azotu już jest i tak aż, aż z, nat- z nawozów naturalnych, z gnojowicy i z obornika jest bardzo dużo, ale jeszcze jakieś takie sto kilo mocznika można by było sypnąć.
A możesz mi podpowiedzieć, bo widziałem te też Twoje poprzednie materiały, gdzie miałeś też różne technologie z poprzedniego roku, jak one planowały.
Mhm.
Bo miałeś takie fajne doświadczenie i zapowiedziałeś i nie dotarłem już później do tych wyników.
No właśnie, no właśnie, naj, właśnie najlepiej wyszedł ten słonecznik siany horszem, ale co czterdzieści pięć centymetrów w dwóch rzędach. Po prostu pozatykałem sobie te, te rurki i pozostawiałem dwa talerze z odstępem co czterdzieści pięć centymetrów. I to wypadło bardzo fajnie i największy plon tam był. Po siewniku tradycyjnym kukurydzianym też jest spoko, ale jakoś w tej początkowej fazie, jak on rośnie, mi się nie podoba, że on tak nie zacienia tego, mm, tych przestrzeni między rzędziami, a, a jak jest jednak trochę wężej siany, to jest trochę mniejszy, mniejszy problem z tymi chwastami, szybciej ziemia jest zacieniona i nie ma też takiego tego parowania, jak jest, jak jest mało wody na, na polu, to jeżeli ziemia jest zacieniona w tym gęstszym rozstaniu, tak, tak, tak.
No tam wiatr nie hula, na pewno lepiej tą wilgoć utrzymuje i zwłaszcza na lżejszej glebie, no to
No to, to, to są mini, minimalne zyski tej wody, tego parowania, ale zawsze coś.
no ale mogą się okazać się, że właśnie te duże.
No w tym roku, ma, w tym roku mamy porobione strasznie dużo tych doświadczeń, i trzydzieści, i sześćdziesiąt centymetrów, i siedemdziesiąt pięć.
Też czekam, bo to będzie naprawdę bardzo, bardzo ciekawe jeszcze porównanie, uzupełnienie tego tak naprawdę twoich poprzednich.
No, no, będzie, będzie, będzie fajne porównanie. No. To no teraz właśnie, jak ty mówiłeś na początku, że jak ten słonecznik powschodził, to po horszu trochę on tak wygląda jak pobojowisko. Do mnie zawsze tato mówi, że o Jezu, jak to wygląda brzydko, ale nie liczy się to, jak to wygląda, tylko później...
Tylko jak, jak tak naprawdę co się pojawia w kombajnie, jak wygląda później.
Tak.
Ja znam dokładnie to samo. A jeżeli chodzi na przykład o rzepak i klasyczna orka, no wygląda na początku fenomenalnie, bo równiutko, równe wschody.
Mhm.
Tamte są bardziej postrzelane głębiej, natomiast tak naprawdę później się okazuje, że zaczynamy je przeganiać jeszcze przed zimą, no a wiosną to jest zupełnie inny system korzeniowy i ten potencjał roślin jest, no wtedy wychodzi dużo większy.
Tak, tak. I ja, myśl, ja myślę, że tutaj też będzie podobnie, bo zresztą już w poprzednich latach też tak miałem, że słonecznik y, siany horszem wygląda na początku tak no, Dla oka i do, do kamery to się nie nadaje praktycznie do nagrywania, ale później te efekty w zbiorniku, tak jak mówisz, są o wiele lepsze niż z tym siewnikiem tradycyjnym sianym.
Ta różnica. Znaczy jak pojedziemy na pole, też sądzę, będzie fajnie już pokazać, czy już na tym etapie, poza tą głębokością oczywiście siewów, jest różnica w systemie korzeniowym.
Mhm.
No bo tam jednak to jest ma ułatwiony, czyli tak naprawdę po horszu powinien być ten rozwój systemu korzeniowego troszkę szybszy i to powinno rzutować tak na cały jego dalszy wzrost.
Tak, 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 tak.
Ale to zobaczymy na polu, uda się może zrobić jakąś fajną przebitkę.
O, też może właśnie, bo ja się tak zastanawiałem, czy to nie jest tak, że po horszu właśnie on wygląda, że on jest troszkę teraz w tej fazie mniejszy, mimo tego samego terminu siewu, ale po horszu ten korzeń on najpierw buduje, a górną rozetę tych liści później on zacznie się może wypuszczać.
To byłoby tak naprawdę dla niego i dla w ogóle naszego klimatu, czy później tych upałów jest dużo lepiej.
Bo ten, bo ten siany, bo ten siany po siewniku kukurydzianym, on jest na zewnątrz wyższy, a korzeń ma trochę mniejszy chyba.
Mhm. No zobaczymy, zrobimy jakąś fajną przebitkę dla, dla Państwa, żeby udało się to tutaj tak naprawdę. Weźmiemy jakiś szpadel, tak naprawdę pokopiemy parę, żeby ten delikatniejszy system gdzieś tam porównać. Może uda się to fajnie na polu pokazać. Jednoliścienne, czyli pewnie będzie tutaj nasz pilot, a jeżeli chodzi o te chwasty dwuliścienne, to tutaj jeszcze szukamy tak naprawdę rozwiązania. To jest nasza aplikacja AgriiBaza, czyli tak naprawdę co mamy? Jeżeli chcemy na przykład wyszukać, to w naszym słoneczniku weźmy jako przykład i chcemy znaleźć, nie wiem, insektycyd jako typ środka, grupy środków, to nam zwraca te, które są zarejestrowane w obecnej chwili. To nie jest co działa, tylko co jest według naszego stanu prawnego na, na ten obecny.
Co, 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 co?
Druga, co jest zarejestrowane według naszej ministerialnej listy. Jeżeli oni robią aktualizację, no teraz w sezonie robią ją co tydzień, powiedzmy, czasami co dwa, jak coś nowego wchodzi, no to my też z taką mniej więcej częstotliwością staramy się to na bieżąco zaktualizować. Jak dochodzą nowe preparaty, to też, bo możesz sobie, nie wiem, wpisać, czy jakbyś chciał zobaczyć, co ma na przykład metkonazol.
Mhm.
To masz wszystkie tak naprawdę środki, które go zawierają. Przechodząc przez jakiś środek, mamy dawkowanie, mamy co zwalcza według tego, co ma wpisane w etykietę, mamy tak naprawdę w jakich uprawach zarejestrowany. Jeżeli chcemy przeskoczyć to do etykiety, ona też jest od razu, żeby na przykład, nie wiem, przydaje się przy uzupełnianiu kart. Mi się przydaje, kiedy wchodzę na gospodarstwo, jest jakiś środek z różnego dystrybutora. No wiadomo, teraz na rynku się także import równoległy, no i chciałbym zobaczyć, co to jest.
Mhm.
Jeżeli mi też zależy na przeskakiwaniu, na przykład, nie wiem, na fuzariozy kłosów, to jest opis choroby, są jakieś progi szkodliwości, są jakieś zdjęcia tak naprawdę, e, które się czytują o samej choroby i te środki, które mają rejestrację na nią.
To jest też to, co mówiliśmy, alerty, czyli na przykład dzisiaj rano będąc u Ciebie na polu, jeszcze wrócimy, jeżeli coś zaobserwujemy, możemy wrzucić. Ja tu wrzuciłem taki przykładowy, czyli mamy gdzieś tam żerowanie larw, żerowanie troszkę, że tak powiem, jakichś pojedynczych Andrzej znalazł, jeżeli chodzi o, no, że jeżeli chodzi o tętnisia, ale też prawdopodobnie sam chrabąszcz majowy. To jest Twój słonecznik i na insekty tak naprawdę co jest zarejestrowany. Jeżeli zobaczymy, co jeszcze wrzucają, jest mapa interaktywna.
Tam na dole, tam na dole były te wszystkie zarejestrowane środki, tak? Na to.
Tak, ale ponieważ to nie zrobiliśmy takiego specyficznego szkodnika, tylko zrobiliśmy jak gdyby dwa, no to o, lista się wydłużyła.
Mhm.
Gdybyśmy mi dokładnie wpisali tego, który jest zarejestrowany, no to nam do, tylko do tego zwraca.
Jasne, jasne.
Zwracają różne, że tak powiem, komunikaty i alerty. To na przykład za problem taki, żeby pokazać, to jest, tu powinna być kukurydza w tym zachwaszczeniu.
Mhm. Jeszcze nie widać jej tam.
No, nie widać. Mamy tak naprawdę dużo w tym niestety jest rejonów w Polsce, gdzie kiedy był ten kwiecień taki szarpany pogodowo, no to mało osób strzeliło się z zabiegiem insektycydowym i po rozcięciu teraz rzepaku on właściwie nie pokazuje tego jeszcze zewnętrznie, ale jest bardzo dużo larw. Zarówno chowacza brukwiaczka, jak i czterozębnego. Ten czterozębny jest bardziej, powiedziałbym, zdradliwy, bo brukwiaczek jak ci zje od środka, to ta pęka tak naprawdę ta łodyga i widzisz, czy te eski, czy takie pęknięcia. Tak naprawdę po czterozębnym on kompletnie ją zżera środka, później wychodzi i ucieka w glebę się przepoczwarzać. Natomiast tak naprawdę dopiero przy żniwach będziesz widział, że ta roślina jest tak w środku zeżarta i ona nie mogła tej wody i azotu pompować.
Mhm.
Jest też w agrofagach, co jeszcze Ci pokazam, atlas. Czyli powiedzmy mamy nasze chowacze. To są zdjęciami, jeżeli chcemy sobie na przykład zobaczyć tego czterozębnego. Pojawia się opis tak naprawdę jego, pojawiają się zdjęcia i oczywiście powiązane środki. No bo, bo oni za...
Z dawką, ze, ze wszystkim, z całym opisem, tak?
Tak, jeżeli sobie już wejdziemy, no to już wchodzisz, jak gdyby możesz i w etykietę podejrzeć, i dawkowanie środka, i co zwalcza, ale zamysł jest taki, żeby jak gdyby ten mieć opis szkodnika, jakiś próg szkodliwości, gdzie jest on wspomniany, jeżeli jest on wyznaczony, no i żeby zidentyfikować. Bo czasami wiesz, że masz na to pryskać, ale może się okazać, że identyfikacja nie była tak trafna. Tu też pracujemy i nad chwastami jeszcze, i nad chorobami, żeby jak najwięcej tutaj.
Czyli cały czas jest ta baza aktualizowana.
Tak, no i to jest fajne, że to nie jest zdanie książkowe, które jest wydane raz i zostawione, tylko na bieżąco wprowadzamy. Tak jak teraz w sezonie pojawiają się nowe zdjęcia, to my wrzucamy nowe zdjęcia do, do chwastów, do szkodników, żeby no było to raz aktualne, a dwa takie życiowe z pola, bo czasami fajne są te atlasy książkowe, tylko czasami są w tak sztucznych warunkach, w jakichś korytkach, prawie laboratoriach robione, że na polu to, co widzisz, jest zupełnie inne. A tu chodzi, żeby to jak gdyby razem ze sobą grało.
No i to jest właściwie cały zamysł. Dalej gdzieś tam będziemy pewnie rozwijać jakieś nasze materiały, czy jakiś kalkulator wysiewu. No, pomysłów jest dużo, w którym kierunku jeszcze rozwijamy.
Jakieś aplikacje, aplikacje pogodowe by się przydały też w takiej aplikacji.
Widzisz, miejsca jest dużo.
Znaczy jakieś, nie aplikacje, tylko
Przyda, przydałyby się tylko tak naprawdę, powiem Ci szczerze, myśleliśmy, ale każdy ma jakąś swoją preferencję. Tutaj powiedzmy te rejony mają pogodę norweską, jakieś bardzo, bardzo wdzięcznie ją widzę, hołdują. Dużo osób używa krótkoterminowo tego naszego meteo. Tak więc każdy ma już i tak gdzieś tam, czy w telefonach każdy ma jakąś swoją AccuWeather, iPhone'owa pogoda, preferencje.
albo po pro-,
I, i, I to powielanie tego, a jeżeli to nie byłoby tak zrobione ze stacją pogodową, to to byłoby trochę w moim odczuciu męczące.
albo po prostu dodać też taki jakby następną kategorię okienka pogodowe, bo też dużo ludzi nie, na przykład nie może, znaczy nie to, że nie może trafić z pogodą, ale nie, nie jest świadomych, że niektóre opryski się tam od dziesięciu stopni wykonuje wzwyż, prawda?
Tak, gdyby udało się jeszcze, no ale to, to są kolejne etapy. Natomiast fajnie, że tak jak widzisz, właśnie od Ciebie wychodzi jakaś praktyczna propozycja, co by się jeszcze przydało.
No,
Bo gdyby się udało to połączyć, na przykład ten typ środka i dołączyć do niego temperaturę, musi być od pięciu stopni, wystarczyłoby właśnie meteo, nie możesz tym jeszcze pryskać, bo w Twoim rejonie, no sorry, ale nie wiem, są przymrozki albo jest zasób.
taki mam, ale taki mamy klimat.
Tylko nas nie skasuj za to, proszę, <laughs> za podpowiedzi.
<laughs> Nie, nie.
Natomiast to, co mówisz, gdzieś tam się przewija w innej naszych aplikacjach.
Tylko macie kilka aplikacji?
A, kilka systemów tak naprawdę, to co wcześniej, czyli to rolnictwo precyzyjne, to jest, są Twoje pola, gdzie było i biomasa, i tak naprawdę, tak już rozmawiamy.
Mhm.
I tu można też zrobić od pierwszego kwietnia, czyli dane meteo i opady, które gdzieś mówiłeś, gdzie na poziomie ilu jesteś?
Y, od maja czterdzieści coś chyba?
Zobaczmy.
Od początku maja. A na jakiej podstawie to łapie wodę?
Tak naprawdę stacje, które gdzieś już są udostępniane, jakieś ogólnodostępne.
Aha.
Jeżeli jest pomiędzy nimi, no to robi sobie tak naprawdę, wybiera, co się dzieje od pierwszego maja.
A, dobra, dobra.
No nie, ten rejon tak naprawdę niestety tu się nie sprawdził.
Jest pokazane, że ile ma?
No jest pokazane tylko, że piętnaście, tak więc nie wiem dlaczego, natomiast jestem ciekaw.
Ile jest? A, że to jest od maja do teraz piętnaście, nie, piętnaście, u nas dwa dni temu dwadzieścia coś spadło.
Tak, tylko że, tylko że jest dla rejonu niestety, tak, są Twoje pola, to nie jest sama Hajnówka, tylko to jest nasze pole słonecznika i tak naprawdę bierze dla tego regionu.
Mhm. Słonecznika?
My jesteśmy gdzieś tutaj, nie?
Mhm.
W tej chwili na mapie.
No ale to też chyba nie, nie zadziałało, tak jak widzę. I to...
No dobra, to się pokrywa. Im bardziej bliżej zielonego, tym więcej. Czyli to jest to taka zielona kępa, która gdzieś tutaj zachwaszczenia się pojawia przy słupie.
Słup.
To jest, są zadrzewienia, ale ten tył pola jest zdecydowanie bardziej zachwaszczony, to pokazuje wszystko, co jest zielone, nie?
Mhm.
A tak jak gdzieś tam lecieliśmy, to rzeczywiście widać.
Mhm. I to jest na bieżąco z, z, jasne, z wtorku.
To jest dwudziestego czwartego. Z dziewiątego prawdopodobnie jeszcze właściwie nie ma wschodów. Ale mam też nadzieję, że później nam pozwoli podglądać jakieś odmiany. Na pewno widać, że ta odmiana tutaj Ten pasek, czyli nie ten pierwszy, a ten drugi przejazd, jest na skali już wyżej niż ten. Czyli na pewno ta odmiana jest szybsza, ten i tutaj te kombinacje gdzieś, ale tu może być to trochę już glebowo. Tu gdzieś pamiętam, że coś było, jakaś glebowa zmienność przed tym lasem jeszcze.
Tak, tak, tutaj jest troszeczkę takiego piasku, żwirku.
Czy z pestycydów tutaj była prośba też Andrzeja, żeby troszkę Ci podpowiedzieć, czyli nasz pilot tak naprawdę jako rozwiązanie w kierunku jednoliściennych, które ma też właśnie rejestrację dla, dla słonecznika.
Mhm. No jest etykieta, dawka, wszystko jest pod, pod jedną ręką.
No właśnie, żeby było szybko dostępne, to przydaje się... O, do słonecznika mamy w tym momencie zero przecinek pięć zero sześć dawkowania. Tu będziemy według etykiety musieli uważać, bo powinniśmy zachować odstęp, jeżeli będziemy chcieli tą bylicę, żeby być zgodnym z etykietą.
Albo motyczka.
Tak.
Daniel powiedział, że jak nie zwalczymy tego herbicydami, to przyjedzie i pomoże.
Mówisz, załatwisz mu weekend na, na działce?
O, opalanie. <laughs>
Tak patrzymy, dlatego żebyście wiedzieli, że Daniel tam stoi nam w tle i podpowiada.
I bardzo się uśmiecha i jest chętny do pomocy, <laughs> do pielenia.
Już haczkę ma w ręce. Dobra.
Jedziemy na pole?
Idziemy na pole. Tak więc udajmy się teraz i sądzę, że będzie fajnie Wam pokazać też, jak to wygląda z powietrza, z ziemi, a także jeżeli uda się coś wykopać, ten system korzeniowy pod ziemią. Byliśmy właśnie na polu, widzieliście tak naprawdę, co się dzieje, widzieliście porównanie systemu korzeniowego, widzieliście porównanie wschodów. Przedtem powiedzieliśmy Wam parę słów o AgriiBazie. No i mamy nadzieję, że teraz zaprosimy Was na następny odcinek.
A w następnym odcinku y, zrobimy przejazdy opryskiwaczem. Prawdopodobnie zrobimy poprawkę na y, pojawiające się gdzie indziej jednoliścienne i tak naprawdę pokażemy Wam y, zastosowanie mikroelementów plus, plus następną chemię. Także dzisiejszą misję uważam za zakończoną pozytywnie i zapraszamy Was na następny odcinek.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.